Mija kolejna czteroletnia kadencja samorządu. Czas rozliczyć się ze wspólnie podjętych wyzwań, określić, w jakim kierunku i jak dalece zmieniliśmy Nowy Targ, co robiliśmy i co zrobiliśmy, by mieszkańcom żyło się lepiej, a żeby miasto było atrakcyjne również dla gości z zewnątrz. Pora odpowiedzieć na pytanie, na ile spełniliśmy dany nam przed 4 laty mandat zaufania. Zanim dokonamy samooceny, co nie jest zadaniem łatwym, sprawdźmy, jak wypadaliśmy w ocenie innych. Samorządy, jako odpowiedzialne za jakość życia ludzi, podlegają kontroli różnych instytucji, organizacji, a także środków masowego komunikowania. Pomińmy plebiscyty, które opierają się na popularności, natomiast przytoczmy rankingi, w których zasady są jasno określone i nie ma miejsca na uznaniowość. Jednym z takich jest ranking prowadzony przez dziennik Rzeczpospolita. W oparciu o dane z Ministerstwa Finansów, a także o wskaźniki podawane przez samorządy, gazeta ogłasza złote setki samorządów w trzech kategoriach. W kategorii gmin miejskich i miejsko-wiejskich na ponad 900 takich w całym kraju Nowy Targ od wielu lat plasuje się w połowie pierwszej setki. W tym roku zajął 57. miejsce. Dzięki budowie wielu ścieżek, o których później, nasze miasto zostało nagrodzone przez PTTK tytułem Gminy Przyjaznej Rowerzystom 2013. Regularnie zajmujemy czołowe miejsca w konkursie organizowanym przez marszałka województwa małopolskiego Wektory Współpracy za dobre relacje ze stowarzyszeniami. Miasto, w którym inwestycje realizowane są tylko z budżetu samorządu, nie ma szans na rozwój. Dlatego dbamy o to, by stawać się jak najbardziej atrakcyjnym miejscem dla inwestorów. Odpowiedni zapis znalazł się w uchwalonej przez Radę Miasta strategii rozwoju. Miasto ma być dynamicznie rozwijającym się ośrodkiem handlowo-usługowym oraz administracyjnym obsługującym cały subregion Podhala, oferując dobrze skomunikowane i uzbrojone tereny inwestycyjne. Tak się już dzieje poprzez realizację strefy aktywności gospodarczej utworzonej na końcu ulicy Waksmundzkiej, gdzie miasto zaprasza przedsiębiorstwa czy w formie dzierżawy, czy też zakupu uzbrojonego gruntu z odpowiednim planem zagospodarowania przestrzennego. W temacie gospodarki przestrzennej również w ciągu tej kadencji zrobione zostało bardzo wiele. 9 planów zagospodarowania przestrzennego zostało uchwalone lub zmienione, a następne 7 jest w trakcie opracowywania.
To czysto urzędnicza praca, ale niosąca bardzo duże ułatwienia dla inwestorów prywatnych lub korporacyjnych przy budowie domów czy też przy lokowaniu przedsiębiorstw. Między innymi dzięki dobrym planom powstać mógł nowoczesny dworzec autobusowy z galerią handlową, a skuteczne negocjacje z partnerem prywatnym przyniosły korzyść w postaci modernizacji skrzyżowania ulic Kilińskiego i Królowej Jadwigi, gdzie powstało nowe rondo, wybudowane całkowicie ze środków inwestora prywatnego. Zagospodarowanie przestrzenne to również dbałość o takie potrzeby mieszkańców jak ostatnia posługa. Wiemy już, gdzie w Nowym Targu powstanie nowy cmentarz i ruszyły już prace mające na celu umożliwienie pochówku naszych zmarłych. Dbamy o to, by do Nowego Targu jak najszybciej dotarła dwupasmowa droga ekspresowa z Lubnia. Niedawno to właśnie nasze miasto było miejscem spotkania z wicepremier Elżbietą Bieńkowską, która zadeklarowała, że Zakopianka oprócz odcinka Lubień-Rabka jest w planach ministerstwa. Jeśli zadajemy sobie pytanie o rozwój Nowego Targu, warto przekornie zapytać, dla kogo mamy to miasto rozwijać. Odpowiedź jest prosta. Dla przyszłych pokoleń. A o dzieci przez minione 4 lata troszczyliśmy się bardzo. Przede wszystkim kosztem ponad 24 milionów wybudowaliśmy szkołę podstawową na Niwie. Do dyspozycji uczniów jest 17 sal lekcyjnych z tablicami multimedialnymi i projektorami, sala komputerowa z 25 stanowiskami, sala językowa, świetlica, a przede wszystkim wielofunkcyjna hala sportowa z główną areną o wymiarach 20 na 40 metrów. Sama hala kosztowała ponad 7,5 miliona złotych, niemniej burmistrz skutecznie wystąpił o dofinansowanie z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego, uzyskując 2 miliony 700 tysięcy złotych z Unii Europejskiej. Miasto Nowy Targ przystąpiło do rządowego programu Radosna Szkoła, dzięki czemu przy szkołach numer 2, 3, 5 i 11 powstały nowoczesne place zabaw. Każdy z nich był dla samorządu wydatkiem rzędu 200 tysięcy złotych, natomiast za pośrednictwem wojewody udało się uzyskać dofinansowanie ze wspomnianego programu około połowy wydatków na ten cel. Z myślą o najmłodszych zrealizowaliśmy też wiele inwestycji w postaci parków i boisk sportowych. Odświeżone oblicze ma Biblioteka Miejska. Pomieszczenia doczekały generalnego remontu, księgozbiór nowych mebli, a sama placówka nowoczesnego sprzętu do czytelni, w tym również komputerów. Miasto organizuje półkolonie dla dzieci z rodzin dysfunkcyjnych i dofinansowuje ich letni wypoczynek. Dotujemy działalność dwóch świetlic środowiskowych przy parafiach świętego Jana Pawła II i świętej Jadwigi Królowej. Zadbaliśmy także, by żadne nowotarskie dziecko nie chodziło głodne.
Wspomniany cytat ze strategii miasta mówi o komunikacji. I w tej materii miasto zrobiło wiele kroków naprzód. Największym z nich było dokończenie i otwarcie w 2011 roku nowej przeprawy łączącej wschodnią część miasta z Kowańcem. Ponad 19 milionów złotych z miejskiej kasy wydane na ulicę Legionów Józefa Piłsudskiego, most i rondo imienia rotmistrza Witolda Pileckiego znacznie odciążyło centrum miasta, ponieważ do tej pory niemal cały ruch między południową a północną częścią Nowego Targu odbywał się przez most przy ulicy Kościuszki. Kosztem około 3 milionów złotych zmodernizowaliśmy ulicę Kolejową na odcinku od Zakopianki do Alei Tysiąclecia, a dzięki dofinansowaniu dla Starostwa Powiatu Nowotarskiego połowy kosztów w wysokości ponad 1 700 000 zmodernizowana została ulica Waksmundzka aż do Waksmunda. Unowocześniliśmy komunikację miejską. Jeden z autobusów symbolicznie oddaliśmy do muzeum, a za prawie 8,5 miliona zakupiliśmy 12 nowoczesnych autobusów z automatami do sprzedaży biletów. Zmieniony został układ linii, uwzględniając potrzeby osób starszych, a także turystów, dla których przywrócony został przystanek w pobliżu Długiej Polany. Kosztami modernizacji taboru Miejskiego Zakładu Komunikacji również podzieliliśmy się z Unią Europejską, uzyskując dofinansowanie w wysokości ponad 4 700 000 złotych. Miasto przystąpiło do programu rewitalizacji centrum, o którym powiemy za chwilę, jednak teraz warto wspomnieć, że widowiskowy remont rynku poprzedzony był całkowitym odnowieniem sieci ulic w centrum miasta, co również poprawiło jakość komunikacji. Największa i najpotrzebniejsza w mieście inwestycja jest mało widowiskowa. A przecież trudno sobie wyobrazić nowoczesne i przyjazne dla mieszkańców i turystów miasto bez sprawnej i kompletnej sieci wodno-kanalizacyjnej. Miastu udało się podpisać kontrakt jeszcze w poprzedniej kadencji, ale to właśnie w ciągu mijających 4 lat wybudowane zostało prawie 16 km nowej sieci kanalizacyjnej i zmodernizowane 10 km istniejącej. Dodatkowo powstało prawie 3,5 km sieci wodociągowej, dwa nowe ujęcia głębinowe, a oczyszczalnia ścieków została unowocześniona. Kupujemy dwa samochody umożliwiające odbiór ścieków z terenów o niskiej gęstości zaludnienia. Cały projekt wart jest ponad 64 miliony złotych brutto, a Unia Europejska sfinansowała nam go w kwocie prawie 35 milionów złotych, co po odliczeniu podatku VAT da prawie 2/3 dofinansowania. Najważniejszymi efektami programu, który trwa do końca przyszłego roku, jest przyłączenie prawie 4,5 tysiąca mieszkańców do sieci kanalizacyjnej oraz doprowadzenie wysokiej jakości wody z wodociągów do gospodarstw zamieszkałych przez blisko 2,5 tysiąca nowotarżan.
Drugim najważniejszym zadaniem w zakresie ochrony środowiska było wdrożenie tzw. ustawy śmieciowej w formie uchwał Rady Miasta. Okazało się, że przyjęte rozwiązania, a przede wszystkim stawki, odpowiadały jak do tej pory rzeczywistości i nie trzeba ich podwyższać. Kontrolujemy system odbioru śmieci tak, aby nasi mieszkańcy płacili tylko za siebie. Przy okazji, dzięki Straży Miejskiej udało się przeprowadzić kontrolę gospodarki odpadami komunalnymi i ściekami w mieście. Skutkiem tych działań zlikwidowaliśmy wiele dzikich wysypisk. Miejska pływalnia, stadion miejski i 4 nowe boiska, ścieżki rowerowe i trasy narciarskie oraz Nordic Walking, szereg imprez sportowych finansowanych w całości lub dofinansowywanych przez burmistrza, stypendia dla najlepszych sportowców. Jeśli chodzi o inwestycje w sport, mijająca kadencja daje szczególne powody do dumy. Wielofunkcyjny basen kąpielowy z trzema nieckami, sportową, do nauki pływania z częścią rekreacyjną oraz brodzik, posiada w swojej ofercie również sporo usług w zakresie odnowy biologicznej i rekreacji. Minister sportu Andrzej Biernat, który dołożył do tej inwestycji 5 milionów złotych, określił obiekt jako świetny i podał jako dowód na to, że polska baza sportowa nie odbiega od najwyższych standardów europejskich, a żadne miasto na świecie o wielkości Nowego Targu nie powstydziłoby się takiej pływalni. Kompleks kosztował ponad 24 miliony złotych i od pierwszych dni cieszy się niesłabnącą popularnością. Obiekt posiada nowoczesną instalację solarną, na którą uzyskano dofinansowanie z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Krakowie w kwocie 127 tysięcy złotych. Na długo tą kadencję zapamiętają nowotarscy piłkarze. Nie tylko dlatego, że niedawno świętowali awans do czwartej ligi i obecnie celują w trzecią, ale również dzięki kompleksowej modernizacji ich głównej bazy, Stadionu Miejskiego imienia Józefa Piłsudskiego. Miasto podjęło się budowy nowego boiska wraz z zadaszoną częściowo trybuną i kompleksem budynków jako zapleczem obiektu wraz z modernizacją terenowej części hali Gorce, gdzie miejsce do treningu i do rywalizacji znajdą lekkoatleci, tenisiści, koszykarze i siatkarze, a na boisku piłkarskim również futboliści. To wszystko kosztem około 16 milionów złotych, a ponieważ i w tym przypadku burmistrz skutecznie wnioskował o dofinansowanie unijne, Europejski Fundusz Rozwoju Regionalnego w ramach Małopolskiego Regionalnego Programu Operacyjnego dołoży prawie 9 milionów złotych. Ale Stadion Miejski to czubek góry lodowej obiektów piłkarskich, które oddaliśmy do użytku w kończącej się właśnie kadencji. W ramach rewitalizacji centrum miasta remontu doczekało się słynne nowotarskie koło, czyli boisko w sąsiedztwie parku i miejskiej hali lodowej. Obok głównej płyty powstała możliwość gry w koszykówkę i siatkówkę na sąsiednim boisku.
Co prawda to nie nasza zasługa, że w ciągu tej kadencji w Polsce rozegrane zostały Mistrzostwa Europy w piłce nożnej, ale wykorzystanie programu Orlik 2012 przez służby burmistrza to kolejny sukces, który zaowocował w tej kadencji dwoma nowymi, a w sumie trzema Orlikami. Nowy Targ rozpoczynał bieżącą kadencję z Orlikiem przy pierwszym gimnazjum, a kończy z trzema. Powstały jeszcze przy szkole podstawowej nr 3 i przy dwójce. Na Kowańcu boiska sportowe kosztowały prawie 1 400 000 złotych, z czego Ministerstwo Sportu i Turystyki dofinansowało Orlika kwotą pół miliona złotych, a marszałek województwa małopolskiego dołożył jeszcze 250 tysięcy. Pozostałe 650 tysięcy złotych do tego obiektu dołożył samorząd miasta Nowego Targu. Orlik przy szkole podstawowej nr 2 kosztował około 100 tysięcy więcej, ale tutaj zakres prac był większy o budynek zaplecza, który na niewielkiej działce przy Trójce już się nie pomieścił. Miasto z pomocą unijną wytyczyło ścieżki narciarskie, Nordic Walking i rowerowe. Główna ścieżka wybudowana i przeprowadzona przez centrum miasta ma ponad 5 km, a dodatkowo w ramach unijnego projektu wytyczony został szlak na Turbacz. Już w połowie wakacji spontanicznie na trasy wybrało się wspólnie w jednym czasie ponad 20 nowotarżan. W tym roku również w Nowym Targu odbyły się pierwsze zawody w Nordic Walking, a zimowy bieg podhalański to już nasza miejska tradycja, uznana zresztą za drugą w Polsce imprezę biegową po trzydniowym Wielkim Biegu Piastów. Wielokrotnie gościł u nas również Tour de Pologne wraz z imprezami towarzyszącymi. Nadszedł czas, aby zaprezentować sztandarowe inwestycje przeprowadzone w ciągu ostatnich 4 lat. Łączny koszt ich wszystkich wyniesie około 200 milionów złotych, a wartość przyznanego dofinansowania z zewnątrz to około 78 milionów złotych, z czego ze środków Unii Europejskiej prawie 70 milionów. W skrócie, bo większość mieszkańców Nowego Targu zdążyła się już do nich nawet przyzwyczaić. Unia Europejska dała nam szansę, a my ją w pełni wykorzystaliśmy, aplikując o środki finansowe na rewitalizację centrum miasta. Na program rewitalizacji wydaliśmy ponad 23 miliony złotych, ale też prawie 12,5 miliona uzyskaliśmy z dofinansowania. Swoje oblicze zmieniły rynek, Plac Słowackiego i Park Miejski. Na dawne miejsce wrócił pomnik Władysława Orkana. Rynek zyskał powierzchnię dzięki przeniesieniu parkingów pod lodowisko. Plac rozjaśnił się i ożywił dzięki fontannie, małej gastronomii, świątecznym targom, a zimą dzięki lodowisku. Oczywiście nadal jest to świetne miejsce do organizacji imprez z Jarmarkiem Podhalańskim i Małopolskim Festiwalem Smaku na czele. Chętnie przyjeżdżają tu telewizje, startuje stąd wspomniany Tour de Pologne i kilka imprez sportowych. Odbywają się tu imprezy kulturalne i regionalne.
Plac Słowackiego również odzyskał swój urok. To najspokojniejsze miejsce w ruchliwym centrum miasta. Pod pomnikiem lubią przysiąść uczniowie sąsiednich szkół czy turyści. Park miejski przestał być smutnym otoczeniem placu zabaw, a stał się centrum spotkań nowotarżan z kolejną kolorową fontanną czarującą zarówno w dzień, jak i po zmroku. Powstała kawiarnia z prawdziwego zdarzenia, jest darmowa toaleta, bardzo chętnie wykorzystywana siłownia na wolnym powietrzu, podnoszące się z roku na rok z pnączami rozarium, a plac zabaw, również zmodernizowany, przyciąga dzieci z całego miasta. Albo prawie całego, ponieważ w miejsce dawnego miasteczka komunikacyjnego o zapomnianej świetności powstał drugi, mały park miejski z dwoma placami zabaw, jak dawniej, tylko z nowymi urządzeniami, a także siłownia podobna do tej w centrum, monitoring i szereg innych urządzeń, które w parku XXI wieku powinny się znaleźć. Jak widać, praca w samorządzie to wielkie wyzwanie dla rządzących, ponieważ do dyspozycji są duże pieniądze, które w całości mają być wydatkowane dla dobra mieszkańców, ale nie tylko w celach bieżącej obsługi, lecz również w perspektywie bardziej przyszłościowej, jak chociażby wspomniana modernizacja gospodarki wodno-ściekowej. Dziś chcemy się podzielić kompetencjami, ale i odpowiedzialnością ze wszystkimi mieszkańcami Nowego Targu, którzy z różnych przyczyn nie chcą się angażować w sposób ciągły w politykę lokalną, ale wiedzą, co trzeba zmienić w najbliższym otoczeniu. Przedstawione dokonania to jeden z etapów dalekosiężnej wizji rozwoju naszego miasta, mającej na celu zbudowanie mocnej pozycji subregionalnej we wszystkich aspektach zawartych w strategii rozwoju Nowego Targu na lata 2012-2020. Dziś mieszkańcom dajemy pilotażowo 1 milion do wspólnego rozdysponowania w ramach budżetu obywatelskiego. Kto chce, może zadecydować, na co przeznaczyć te pieniądze. Zmieniajmy wspólnie Nowy Targ.
Teraz mogę powiedzieć, że mogę się chwalić nie tylko, że stąd pochodzę, ale że mam jeden z najpiękniejszych rynków na świecie.
Pięknie, pięknie. Więcej ludzi, jeszcze więcej ludzi niech przychodzi na ten rynek. Niech to wszystko żyje.
No, miejmy nadzieję, że mieszkańcy będą to doceniać i tutaj życie będzie się toczyć.